Siemanko, jestem Dawid, a dzisiaj pokażę, w co będę grał. Gram w Planeta kontra Zombie dwa. To już trochę wcześniej grałem. To jest taka gra, że, że są zombie i oni muszą nas atakować, żeby dojść a, aż do tego domku. To jest taka fajna gra. Widzicie, tutaj idzie zombie, więc postawiłam zielonego takiego
Kogo postawiłeś?
mi. O tak wygląda mina. To jest takie kwiatki, co dają ym, słoneczka, a to jest takie jakby jajko, że jak przyjdą do mnie, a ja jeszcze nie będę miał czym się bronić, to oni to będą jeść.
To są poziomy?
Jest bardzo dużo map różnych. So,
Przechodzi się poziomy?
tak, przechodzi się poziomy różne. Jest ich bardzo dużo.
I cały czas walczysz z zombie, tak?
Tak.
A czym walczysz? Jesteś człowiekiem?
N- nie, ja tylko po, ym, kontroluję, wstawiam różne rzeczy.
Tu umierają zombie, tak?
Mhm.
O, dobrze.
Jak się, jak już, jak im odpadają różne części ciała, to znaczy, że już umierają.
Niech umierają zombie. Dobrze. No i co? Później ile ich tu przychodzi, tych zombie?
Wtedy jak już minie o ta kreska i będzie już flaga, to znaczy, że już będzie tych bardzo dużo zombie i będziemy musieli przetrwać.
Jasne. No to próbujemy przetrwać w takim razie.
A jeszcze raz powiedz, jak ta nazwa się nazywa gry.
Planeta kontra zombie?
I to jest na, na jak, na, na co? To jest na Androida, tak?
Tak, na tablety też. I już teraz idzie bardzo dużo zombie i musimy to przetrwać. Potem będzie jeszcze więcej ich szło, jeszcze więcej, jeszcze więcej.
A tu zdobywasz jakąś broń dodatkową?
Tak, są, są różne, y, są inne kwiatki, są inne takie, podobne do...
To kwiatkami strzelasz do nich?
Kwiatki dają słoneczka, takie zielone strzelają do zombie, o takie jakby mm, podobne, to są miny, je się można ulepszyć trochę, te można ulepszyć, żeby były większe i są jeszcze lepsze od tych. Teraz zdobyłam sos tatarski.
Sos tatarski. I co z tym sosem zrobisz?
Będzie potrzebny do następnej rundy. I to teraz,
I co ten kucharz mówi?
teraz zjadł tacos i teraz przyjechało auto, teraz będzie inna runda. Cofamy się w czasie. Teraz jesteśmy na pustyni. Ra- raczej jesteśmy w Egipcie.
A tu są pauzy w ogóle w tej grze?
Jest pauza. O, widzicie, teraz jesteśmy w Egipcie. Tu pokazuje Ancient Egypt Day One. Day one.
Czyli w Egipcie walczysz teraz.
Tak. A to są zombie w Egipcie. One się nie różnią od, od normalnych zombie, ale są ym, jak, jak ym, na końcu, jak będzie ta flaga, to pokażę wam najsilniejszego. O, i te, to jest właśnie najsilniejszy. Bo patrzcie, on, on nam zabiera y, słoneczka, a my...
To tutaj mamy tego najsilniejszego, tak?
Tak, i my musimy je łapać, bo on nam zabierze je. Więc musimy na niego bardzo uważać, żebyśmy nie stracili w ogóle.
Słoneczek, tak?
Mhm.
Taka muzyka leci, tak? Cały czas.
Tak, można zgłośnić, można, można ściszyć. Ale napiszcie w komentarzach, czy, czy, taka, czy taka muzyka może być, czy, czy następnym razem jak nagram, to czy ma być głośniejsza trochę, czy ma być trochę mniejsza.
Nie wiem, przecież dobra muza jest. No dobra, ile do, do następnego poziomu zostało?
Jeszcze, jeszcze połowa.
I tak dojdzie do następnego poziomu.
I potem będzie w Egipcie drugi dzień i może jeszcze trzeci.
Na razie pierwszy dzień zrobimy. W drugiej części będzie drugi dzień, dobra?
Tak.
Czy cały czas musisz strzelać do tych zombie, tak?
Tak, żeby, żeby nie mogli się dostać do tego, do tej piramidy, a te, a te jakby kosiarki jeszcze nam pomagają.
Dobra, walcz, walcz z nim.
Teraz jest już boss.
Koniec rundy?
Teraz będzie drugi dzień.
Dobra, to na tym zakończymy.
To na tym zakończymy. Jeżeli, jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to lajkujcie, subskrybujcie i, i, i do zobaczenia. Cześć.